Cześć, ja jestem DJ Psycho, a to jest mój mały poradnik. Mamy tutaj piosenkę Chodź na kolana. Jak widzimy, mamy tutaj w tym miejscu takie coś. Ustaw utwór Chodź na kolana, jako muzykę, którą usłyszę znajomi. No i tak, że to pobieramy przez telefon i musimy za to płacić tyle, albo tyle, albo tyle, albo tyle, albo tyle, albo tyle. Chociaż ja mam na to sposób. Robimy tak, kopiujemy link tej piosenki wybranej, wchodzimy na stronę podaną w opisie, klikamy tutaj, usuwamy, klikamy prawym przyciskiem myszy i klikamy wklej. Klikamy tu i tu. I piosenka nam się tutaj pobiera. I działa nam wszystko. I wszystko nam działa. I za to nic nie zapłaciliśmy. No i można się cieszyć piosenką, za którą nic nie zapłaciliśmy. Cześć.